Witamy serdecznie w magazynie futbolowym Ligi 6 FLS Weekend. Witamy po ostatnim tygodniu rozgrywkowym ligi w sezonie wiosna 2013, po 14 tygodniu. Zobaczmy na zestaw par oraz wyniki. Nie ma Lipy rozgrywało bardzo ważny mecz z Kanonierami. Brygada Kryzys bardzo wysoko, bardzo wysoko wygrywa. No i Teglas walczył o awans. Jak to wszystko wyglądało, no to przeanalizujemy sobie za chwileczkę. Nie ma Lipy zaczynało ten tydzień z meczem z Top 6 Team, no i wysokim zwycięstwem rozpoczął ten tydzień.
Wysokie zwycięstwo, bez większych problemów, natomiast warte podkreślenia jest to, że mecz toczony w atmosferze fair. Nawet Rafał Furga, kapitan, na czacie wpisał podziękowania, mimo że z reguły tego nie robi, że właśnie Top 6 Team drużyna bardzo grająca fair i bez jakichś dyskusji, komentarzy wzajemnych, także w mecz w przyjaznej atmosferze toczony, natomiast no, Top 6 Team w tym meczu wiedzieli, jaki będzie wynik.
I jedni i drudzy chyba przed meczem wiedzieli, jaki będzie wynik.
Top 6 Team też trochę osłabiony, grali w siódemkę, potem jeszcze kontuzji doznał Beberok, potem jeszcze musiał wejść na boisko, bo z kolei inny zawodnik jakiegoś urazu się nabawił, także to też pewnie miało wpływ na końcowy rezultat.
No.
Natomiast no, Top 6 Team z ligą się pożegnało. Strata punktów w tym meczu sprawiła to, że zespół spada z ligi B. Wiemy, że od przyszłego sezonu szykują się zmiany w
Tak. W nowych może barwach, nowa nazwa, nowe koszulki.
nowych barwach, nowa nazwa, także nowe otwarcie po tym nieudanym chyba jednak sezonie, bo zakończonym spadkiem, no to myślę, że będzie takie nowe otwarcie, no i może będzie lepiej. Na pewno w Lidze C zespół będzie odnosił lepsze rezultaty, no bo też w kilku meczach Ligi B pokazał, że w piłkę grać potrafi, tylko problem był z tym, żeby ustabilizować tą grę na wysokim poziomie przez całe spotkanie i w kilku meczach z rzędu.
Raczej tych pierwszych. Dokładnie.
Natomiast Nie ma Lipy zrobiło to, co miało zrobić, wygrało i przedłużyło szansę na podium tym meczem.
No i w tym meczu jeszcze przepiękna bramka Kuby Zasady. Naprawdę pięknej urody. Kanonierzy grali swój drugi mecz o wszystko z Void Mediką. No i niestety tutaj no, różnica była dość wyraźna.
No tak, mecz z Teglasem przegrany, no to jeszcze wielkich konsekwencji nie miał, choć na pewno utrudniał nieco sprawę, ale tym meczem z Void Mediką jeszcze można było wskoczyć na pierwsze miejsce w tabeli.
Tak.
W przypadku wygranej tak by się stało. Natomiast no, tutaj w Kanonierzy początek meczu, w którym mieli kilka okazji, po prostu tych okazji nie wykorzystali. No a Void Medica, mam wrażenie, była zespołem takim bardziej wyrachowanym, grali po prostu na spokoju i Pewni swoich umiejętności, wiary w zwycięstwo, spokojnie, spokojnie nawet nie zrobiło początkowo ataki kanonierów wrażenia i po prostu oni swoje sytuacje wykorzystywali.
Tak, od początku do końca.
No i w pewnym momencie już było 6-0 w drugiej połowie, dopiero wtedy dwie honorowe bramki kanonierów, także to myślę, że mówi wiele. Kanonierzy początek mieli dobry, natomiast nie wykorzystali swoich szans, no i mecz przegrali. Void Medica zapewniła sobie mistrzostwo. Mistrzostwo zasłużone, no bo jedna tylko porażka w sezonie, jedna wpadka z Teglasem. Jeden może też nieco słabszy mecz z Brygadą na początku, gdzie Brygada miała szansę Void Medica ograć.
I jeszcze ten mecz z PGD.
Z Autoasem, tak, no z Autoasem rzeczywiście.
Z Autoasem, no.
Natomiast
Natomiast siła tej drużyny tkwiła w tym, że te nawet podczas słabszych występów potrafili zwyciężyć.
dokładnie, tak i myślę, że mistrzostwo zasłużone, także tutaj nie było wątpliwości, ten mecz z Kanonierami to potwierdzi.
O awans walczył też Teglas tego dnia, grał z Autoasem, no i dość gładko pokonał 5-0.
No tak, nie było tutaj możliwości zdobycia punktu przez Autoas. Za mało okazji sobie ten zespół stwarzał. Teglas dominował przez niemal całe spotkanie. Autoas pojedyncze strzały oddawał, ale to były strzały niecelne. Także tutaj wątpliwości żadnych nie było. Autoas, tak jak mówiliśmy, z White Medicą zagrał dobre zawody, ale potem jednak zdecydowana porażka z Kanonierami, teraz równie zdecydowana z Teglasem. Jeśli o wynik chodzi, ale o przebieg, no to też nie mieli wiele do powiedzenia.
Desperados grał z Ferajną, przegrał to spotkanie, no i Ferajna jeszcze cały czas miała nadzieję na utrzymanie.
No Ferajna nie mogła tego meczu przegrać, żeby liczyć na utrzymanie. Ten mecz wygrała po ciężkim boju 5-4. No, wydarli to zwycięstwo, bo w pewnym momencie już przegrywali 4-3. No choć ten mecz tak przebiegał właśnie falami. Najpierw bramkę zdobyli Desperados, potem trzema odpowiedziała Ferajna, potem trzy kolejne znowu dla Desperados, no i w końcówce dwie bramki Ferajny, które dały zwycięstwo. No i nadzieję na utrzymanie. W ostatnim meczu z Rocket Fuel zespół ten potrzebował punktu, by się utrzymać. Natomiast mecz Desperados wygrany, Desperados zresztą już byli pewni utrzymania, także
Motul Kraków, Rocket Fuel, Rockeci wygrywają 5-2, chociaż po pierwszej połowie był remis 2-2.
no Motul miał ciąg dalszy problemów kadrowych, z tego co mówił kapitan, kontuzje
Chyba 9 czy 8 zawodników jest kontuzjowanych.
przetrzebiły zawodników tą drużynę i znowu tylko w szóstkę, ale rozgrywali całkiem niezły mecz. Do pewnego momentu, do utraty trzeciej bramki, no to ten mecz był takim dosyć napiętej atmosferze, bo nie wiadomo było, czy Racket przełamie ten opór Motula.
Mhm.
Okazało się, że sił trochę zabrakło w końcówce, no i po strzeleniu trzeciej bramki Racket dołożyło jeszcze dwie, wygrało 5-2.
Zasłużenie, ale brawa dla Motula, bo rzeczywiście walczył bardzo dzielnie i w takim meczu pokazał charakter. Mimo problemu walczył do końca. No wygrać się nie udało, punktów nie udało się zdobyć, ale brawa za postawę.
Brygada Kryzys udanie kończy sezon, wygrywa 20-2 z KPN-em, no, który niestety musiał grać w osłabieniu po kontuzji Rzepy.
No tak, to był kluczowy moment z meczu. Do tego w momencie zejścia z Rzepy było 1-1. Pewnie Brygada i tak by wygrała, bo była faworytem.
Tak, natomiast na pewno nie w takich rozmiarach.
KPPN grał w szóstkę, więc prędzej czy później i tak z sił by opadł, więc pewnie Brygada skończyłaby ten mecz tak jak ostatnio kończyła, czyli gdzieś zwycięstwem w okolicach 9-2.
9, coś takiego.
Natomiast no, kontuzja Rzepy sprawiła to, że on musiał opuścić boisko, więc to było pierwsze osłabienie i musiał grać zawodnik z pola na bramce. Na drugie no to to, żeby grali po prostu w mniej licznym składzie i grając w piątkę, no to Brygadzie przeciwstawić się już w ogóle nie byli w stanie. Do przerwy jeszcze to by nie wyglądało źle, bo było tylko 5-1, no ale w drugiej połowie 15 bramek straconych, czyli no, co półtorej minuty Brygada strzelała.
Dużo.
No i cóż, no, KPPN w tym meczu po prostu no, nie był w stanie walczyć.
Ciekawy mecz drugi tego dnia. Kanonierzy Nie ma Lipy. Nie ma Lipy wygrywa jedną bramką.
To był mecz o podium, tak jak mecz poniedziałkowy był o mistrzostwo dla kanonierów, no to mecz środowy już tylko o podium. No i mecz też przegrany. Kanonierzy przegrali 3 ostatnie mecze, więc to pokazuje jednak chyba, że trochę jeszcze drużynie brakuje, trochę pracy przed nią, żeby walczyć o czołowe lokaty. Cały sezon udany, no ale końcówka nieudana. Ten mecz z Niemalipy też naznaczony pewnymi problemami. Zaczęli w niepełnym składzie, dwie bramki stracili po strzałach z połowy, bardzo precyzyjne uderzenia tuż przy słupku, więc no też brawa dla zawodników Niemalipy za te gole. Natomiast no, w pewnym momencie już było 4-1 dla zawodników w zielonych koszulkach. Kanonierzy w drugiej połowie przycisnęli, walczyli do końca, stwarzali sobie okazję. No ale stać ich było tylko na doprowadzenie do różnicy jednego gola, do remisu doprowadzić się nie udało. No i Niemalipy tym meczem awansowało na drugie miejsce w tabeli, no i czekało na mecz Teglasu z Oni, bo ten mecz miał decydować o tym, czy Niemalipy awansuje, czy zajmie trzecie miejsce.
Czekało na mecz.
No a też wspomniana Brygada też liczyła na porażkę Teglasu, bo ona wygrywając z KPPN-em awansowała na trzecie miejsce w tabeli.
No i niestety Nie ma Lipy nie awansowało, zajęło miejsce, które nie daje prawa awansu, ponieważ Teglas w czwartkowy wieczór wygrał.
No tak, nie, tutaj Niemalipy może czuć się rozczarowany, może czuć się rozczarowana Brygada, natomiast
Chociaż oni zagrali naprawdę bardzo fajne spotkanie i tutaj no, w pewnym momencie był remis 2-2 i był ten awans.
no tak, na nieszczęście Nie ma Lipy, niestety dla tej drużyny, dla Brygady Teglas przełamał opór Oni, bo to był bardzo ciężki mecz dla tej drużyny. Zresztą zarówno zawodnicy Brygady, jak i Niemalipy byli obecni na tym spotkaniu, więc nie mogą mieć pretensji absolutnie do Oni, że ten mecz w jakiś sposób odpuścili, bo oni walczyli na całego. Dwa razy doprowadzali do remisu. Teglas w 40 minucie wyszedł po raz trzeci na prowadzenie, no i już tego prowadzenia nie oddał. No i Teglas się cieszy, awansował. Myślę, że awans zasłużony, bo jeśli zobaczymy na mecze z czołówką ligi, no to wygrana z Wojtmediką, wygrana z Kanonierami, Nie ma Lipy, porażka jedynie z Brygadą Kryzys z tej czołówki, także myślę, że awans zasłużony i gratulacje dla Teglasu.
No wygrywali z całą czołówką. Mhm.
Choć ten ostatni mecz wcale nie musiał się tak zakończyć, no, na szczęście dla Teglasu.
Pewnie jeśli padłby tutaj remis, to mówilibyśmy jednak o nieudanym sezonie dla tej drużyny.
No myślę, że tak, myślę, że tak. Natomiast ostatecznie zespół wygrał. No często to tak jest, że jedna bramka przesądza o losach trenerów w drużynach, o losach całego sezonu, to i tak było tym razem.
No i drugi też bardzo ważny mecz tego dnia. Ferajna potrzebowała punktu do utrzymania, no i wygrała, ale tutaj zaskakujące są rozmiary tego zwycięstwa. Dodajmy, że Rocket przyszedł z Jerzym Lipczyńskim w składzie.
Tak, Jerzy Lipczyński strzelił bramkę otwierającą. Wiesz, komu zadedykował?
Nie?
Nie oglądałeś skrótu.
Nie.
Tobie zadedykował bramkę z rzutu karnego.
A, <laughs> to bardzo miłe.
Tak, więc dedykacja była dla Piotra Klimczaka. Strzelił z karnego w 9.
Podczas meczu widziałem, że Jurek tam dogaduje, ale nie sądziłem, że aż na taki gest się zdecyduje.
Tak, podbiegł specjalnie do kamery, więc no.
To muszę zobaczyć. Jerzy, gratuluję w każdym razie.
Strzelił bramkę na 1-0 z rzutu karnego. No i mówi, że bramka otwierająca dla ciebie, natomiast no nie przypuszczał pewnie, że otwierająca i ostatnia w meczu dla Raket, bo do przerwy ten wynik się utrzymał.
No to właśnie.
No a w drugiej połowie Ferajna mocno zaczęła, strzeliła szybko dwie bramki, no i potem już Raket nie było w stanie zatrzymać Ferajny. Potem ta jeszcze dołożyła trzeciego gola, w końcówce dobiła rywali dwoma golami, wygrała 5-1. No i zasłużenie się utrzymała, natomiast no to jest właśnie fakt, jak jedna czy dwie bramki mogą zmienić oblicze meczu. Ferajna złapała wiatr w żagle, no i na tej fali entuzjazmu złapała po prostu gaz i w drugiej połowie Raket już praktycznie nie istniało.
Mecz Desperados, KPPN. Desperados wygrywają, ale już tylko dwubramkową różnicą. KPPN też wszedł troszkę osłabiony na to spotkanie. Nie było dwóch podstawowych bramkarzy, Rzepa wiemy, że kontuzja. Drugi bramkarz również nie mógł. No i wygrywają, Desperados wygrywa w takim meczu przyjaźni, bo wiemy, że ci zawodnicy tych drużyn się znają.
No przyjaźni, nie przyjaźni, ale tam raz mocno się zagrzali.
Tak, widziałem z boiska, ale nie...
Chyba Tomasz Hadaj zazwyczaj spokojny i nie wiem, czy Hajduk?
Tak. Nie, Hajduk chyba, Hajduk.
Chyba Hajduk.
Hajduk, Dymek, coś, któryś z nich.
No więc tak przyjaźni do końca nie było, natomiast sam mecz, jeśli chodzi o przebieg, no to Desperados sobie dobrze ten mecz ustawiło. KPPN walczył, bo tu trzeba powiedzieć, że nie oddał pola. Natomiast no, w pewnym momencie już ta przewaga była dosyć bezpieczna. W końcówce spotkania dwie bramki sprawiły, że KPPN zmniejszył te straty. Przegrał dwoma bramkami. Natomiast przegrał chyba zasłużenie 8-6. No ale przynajmniej nie można powiedzieć, że pożegnał się w lepszym stylu niż gdyby się żegnał meczem z Brygadą. Natomiast tutaj przynajmniej po walce porażka. No ale punktów się zdobyć nie udało, no i ostatnie miejsce w tabeli. Gdyby tutaj chociaż się udało zremisować, no to wyprzedziliby Motul.
Niestety.
Natomiast tak to Motul przynajmniej ma tą satysfakcję, że nie zajął ostatniego miejsca w tabeli, no a KPPN spada po prostu z ostatniego miejsca.
No to zobaczmy w takim razie na tabelę ostateczną po tych 14 tygodniach sezonu wiosna 2013. Na pierwszym miejscu mistrzem Ligi B1 zostaje Wojt Medica, 36 punktów, tylko jedna porażka. Na drugim miejscu Teglas, 33 punkty i na trzecim miejscu medalowym, ale nie dającym awansu, Nie ma Lipy, 33 punkty. Z Ligi B1 spadają Top 6 Team, Motul Kraków oraz KPN. Zobaczmy na szóstkę tygodnia. A graczem tygodnia Ligi B1 zostaje...
Zostaje Krzysztof Tyrała z drużyny Teglas, dwa zwycięstwa tego zespołu w tym tygodniu. No i w obu ten zawodnik był wybierany graczem meczu, dwie bramki z drużyną Oni. Dwa razy wyprowadzał na prowadzenie. Także w pierwszym meczu z Autoasem ten zawodnik był skuteczny. No i dzięki między innymi jego postawie Teglas zakończył sezon na drugiej pozycji.
To wszystko w tym programie. Dziękuję serdecznie.